Mystery.
Im wyżej płynę, nie czuję bicia serca, zimny drań. Wyjdę na chwilę, zapalę peta, zapalę ten stan. Zajebię w żyłę, upłynie mi szybciej jebany czas. Ona to sztylet, ostro naćpana, już nie wie, co brać. Nigdy nie zginę, złego do piekła nie chcieliby brać. Czuję, że żyję, jak wchodzi i znowu drętwieje twarz. Pętla na szyję utrzymuje mnie już prawie 5 lat. Kolejny sztylet przebija mi plecy, kolejny strzał, wow. Byliśmy młodzi i piękni i głupi, tak bardzo to krew przelewałem. A chuj bym położył na całą historię, wyjebał na wyro i zapił na stałe. Nie to budzi małe, jak bardziej pociągają prochy. Życie łatwe jak narkotyk, wszystko, co kładę, to kładę na zwroty. Też proty zjadane jak morał soboty. Ile tego nie pomylę siebie, ty pojebie pojebane akcje odjebałem z tobą. Samo uciekanie w cienie to nie we mnie, ale za mnie uciekało raczej chyba tylko to wszystko za tobą. Dalej to nie Jimmy Hayes, biorę pieniądze, to nie sen, ważne tylko, żeby się porobić, kurwa, ale srogo. Nie chcę już dragu i wody, mogę się najebać tobą. Im wyżej płynę, nie czuję bicia serca, zimny drań. Wyjdę na chwilę, zapalę peta, zapalę ten stan. Zajebię w żyłę, upłynie mi szybciej jebany czas. Ona to sztylet, ostro naćpana, już nie wie, co brać. Nigdy nie zginę, złego do piekła nie chcieliby brać. Czuję, że żyję, jak wchodzi i znowu drętwieje twarz. Pętla na szyję utrzymuje mnie już prawie 5 lat. Kolejny sztylet przebija mi plecy, kolejny strzał, yeah.